Dlaczego, jak, w jakim celu? Te pytania, które leżą u podstaw każdej refleksji filozoficznej, można również zadać w stosunku do Festiwalu Filozofii Okna imienia Leszka Kołakowskiego, który po raz szósty odbył się w Radomiu. Wspomniane pytania o okna zadaliśmy Marcinowi Kępie, który w największym stopniu odpowiadał za organizację festiwalu przez Resursę Obywatelską. Dlaczego organizujecie Festiwal Filozofii w Radomiu?
Festiwal nosi imię profesora Leszka Kołakowskiego, honorowego obywatela miasta Radomia, i poprzez ten festiwal pragniemy przypomnieć tę wybitną postać naszego wielkiego uczonego. Chcemy zgłębiać jego sztukę, jego literaturę, jego naukę, a też przy okazji zachęcić wszystkich radomian do sięgnięcia po jego dzieła.
A, a po co to robicie, oprócz e, sięgania po dzieła?
Festiwal nosi nazwę Okna, to jest nazwa symboliczna. Chcemy te okna w świadomości mieszkańców, w umysłach mieszkańców Radomia i gości festiwalu otwierać, aby uczyć siebie nawzajem samodzielnego myślenia, pogłębiania swojej wiedzy i przekonania, że warto filozofować.
A jak przebiegał festiwal w tym roku? Rozpoczął się od projekcji filmu Margarete von Trotta pod tytułem Hannah Arendt. Obraz opowiada historię zaangażowania tytułowej wybitnej myślicielki i teoretyk polityki w proces hitlerowskiego zbrodniarza Adolfa Eichmanna.
The girl wants to be any better. That was Heinrich. Oh, no. That's the one phone call I would have taken. He said not to disturb you when you're drawing marrieds.
Tradycją festiwalu stało się nagradzanie laureatów Ogólnopolskiej Olimpiady Filozoficznej. W Radomiu otrzymują oni nagrodę imienia Leszka Kołakowskiego i gminy miasta Radomia. Tym razem zwyciężczynią dwudziestej szóstej Olimpiady została Waleria Siekierzyńska. Kolejnym nagrodzonym był Damian Lesiak, jeden z laureatów Olimpiady pochodzący z Radomia uczeń szóstego Liceum imienia Jana Kochanowskiego. Nagrody wręczyły córka profesora Agnieszka Kołakowska, która współtworzy festiwal od jego zarania, oraz wiceprezydent miasta Anna Kwiecień.
Przede wszystkim zwracam się do szanownej młodzieży, bo jest ona tutaj licznie reprezentowana. Kochani, ja jako wiceprezydent też mam swoją maksymę, co prawda nie jest to filozoficzna może taka maksyma, ale staram się nią kierować w swoim życiu. Brzmi ona w ten sposób: nie ma nikogo lepszego ode mnie, ale także nie ma nikogo gorszego ode mnie.
Staram się nią kierować i myślę, że to jest coś, co warto mieć w swoim życiu, takie zdanie, takie hasło, przypominać sobie i patrzeć przez, te, przez to hasło na, na swoje życie.
Laureaci wzięli udział w filozoficznej debacie prowadzonej przez profesor Barbarę Markiewicz z Uniwersytetu Warszawskiego, wiceprezesa Polskiego Towarzystwa Filozoficznego, a jednocześnie przewodniczącą Komitetu Głównego Olimpiady Filozoficznej. Dyskusja toczyła się wokół hasła Wolność, jak to łatwo powiedzieć.
Mnie interesuje fakt, czy, czy wolność taka jak swoboda to faktycznie jest taka wolność w tym pierwotnym rozumieniu, wolność od. Ja osobiście uważam, że ważniejsza jest wolność pozytywna, czyli ta wolność do czegoś, ponieważ wolność od wzbudza w człowieku pewną pasywność.
Wiadomo, że, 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 że dziewiętnasty dwudziesty wiek minął, modernizm się załamał, cały ten dyskurs wolności załamał się po Auschwitz i że, że, że nie wolno już mieć takiego entuzjastycznego stosunku do, do, do wolności, jak mieli na przykład ludzie oświecenia.
Oprócz wspomnianych młodych dyskutantów w debacie wzięli udział Agnieszka Kołakowska oraz doktor Krzysztof Przybyszewski, pracownik naukowy Zakładu Filozofii Społecznej i Politycznej Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu.
Da się wyróżnić takie trzy wymiary mówienia o wolności. Wymiar ontologiczny, wtedy gdy dotyczy kwestii właśnie wolnej woli, czyli kształtowania się e, tożsamości człowieka. A później wymiar aksjologiczny, gdzie jest właśnie kontekst wyboru pomiędzy dobrem a złem, kiedy od Kartezjusza, że możemy właśnie powiedzieć tak bądź nie. Tak? No i później ten wymiar społeczno-polityczny, czyli kwestia prawa do wolności, ukonstytuowania się człowieka w społeczeństwie.
Podczas okien po raz czwarty odbyło się rozstrzygnięcie konkursu grafiki komputerowej pod tytułem Moje spotkanie z bajkami profesora Leszka Kołakowskiego. Konkurs organizuje Zespół Szkół Elektronicznych w Radomiu. Pierwszą nagrodę w kategorii szkół gimnazjalnych zdobył Daniel Jurczak z Gimnazjum w Jedlińsku, a Grand Prix wśród uczniów szkół ponadgimnazjalnych otrzymała Urszula Kuc z szóstego L O w Radomiu. Dużą grupę laureatów stanowili również uczniowie Radomskiego Zespołu Szkół Plastycznych. Wystawę pokonkursową można oglądać w Resursie Obywatelskiej. Głównym tworzywem uprawiania filozofii jest myślenie, przez ludzi wyrażane najczęściej pisanymi lub mówionymi słowami. Żeby filozofia była po coś i dla kogoś, potrzebne jest zatem spotkanie. Tym razem Resursa zaprosiła na dwa spotkania autorskie. Pierwsze z wybitnym prozaikiem Eustachym Rylskim, laureatem Nagrody Literackiej imienia Józefa Mackiewicza, toczyło się wokół jego najnowszej książki pod tytułem Obok Julii.
Więc moja historia jest bardzo osobista. Ja jestem dosyć nonszalancki w odniesieniu do historii. I jak gdyby ten obraz komunizmu czy socjalizmu realnego z początku lat sześćdziesiątych, muszę powiedzieć, że nie jest bardzo różny od tego, co ja przeżyłem i co pamiętam, ale to nie jest jednak fotografia. To nie jest fotografia, to jest moje wyobrażenie, moje wyobrażenie o tym czasie. To jest bardzo, bardzo niestandardowe.
Gościem drugiego spotkania, prowadzonego przez doktora Wiesława Chudobę, który współtworzy festiwal od kilku lat, był Dariusz Gawin. Wicedyrektor Muzeum Powstania Warszawskiego, filozof, publicysta, mówił o Wielkim Zwrocie, czyli swojej książce opowiadającej o ewolucji lewicy i odrodzeniu idei społeczeństwa obywatelskiego w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt sześć siedemdziesiąt sześć.
Ale Kołakowski jest moim zdaniem nie do końca zbadany jako postać, jako jeden z najważniejszych ideowych przywódców opozycji politycznej w Polsce powojennej. Znaczy jego rola jako filozofa, albo na przykład jako filozofa, który odchodząc od lewicy przezwyciężył tradycję marksistowską i zajął się korzeniami chrześcijańskimi, religią i mitem w kulturze europejskiej, jako postać, która wywierała wielki wpływ w myśleniu politycznym, to jest gdzieś na drugim planie. Kołakowski interesował historyków, ale to wtedy jest pozbawiony warstwy filozoficznej i intelektualnej, bo po prostu oni mają swoje materiały i na przykład są w stanie prześledzić jego inwigilację w latach sześćdziesiątych, która się zachowała. Zachował się jego podsłuch domowy, zanim wyjechał z, z Polski.
Biesiada artystyczna z filozofią w tle. Nie, drodzy Państwo, tym razem nie oznaczało to czternastogodzinnych dysput przy herbacie w gęstym od papierosowego dymu mieszkaniu M dwa na dziesiątym piętrze. Zaczęło się od wyjątkowego spektaklu pod tytułem Mówią o nas, na który złożyły się sentencje mędrców starożytnej Grecji i Chin. Wystąpiły dziewczęta z Młodzieżowego Teatru Poszukiwań. Scenariusz napisał Włodzimierz Mancewicz, reżyserią zajęła się Katarzyna Sasal.
Puste są słowa filozofa, którymi nie da się uleczyć żadnego cierpienia ludzkiego. Tak jak medycyna nie przynosi żadnego pożytku, jeśli nie leczy chorób ciała. Podobnie filozofia jest bezużyteczna, jeśli nie leczy cierpień duszy.
Mawiał Sokrates. Jak dziwną jest rzeczą, że ludzie zawsze umieją powiedzieć, ile posiadają owiec, natomiast nie potrafią podać liczby swoich przyjaciół, ani ich wymienić.
Tak nisko ich cenią. Niezliczony jest ród głupców. Głupota jest siostrą zbrodni. Więcej warta jest przyjaźń jednego człowieka rozumnego niż miliona głupców.
Mędrcy są ostrą bronią świata i dlatego nie należy ich pokazywać.
Mistrz powiedział: kiedy się przechadzam z dwoma towarzyszami, obaj są moimi mistrzami. Patrzę na cnoty jednego, żeby je naśladować, na wady drugiego, żeby się z nich poprawić.
Malując tygrysa, łatwo odmalować jego skórę, ale trudno kości. Poznając człowieka, łatwo poznać jego twarz, ale trudno poznać jego serce.
Następnie na scenie pojawił się jeden z najlepszych bardów w Polsce, radomianin Piotr Dąbrówka. Pozytywne wrażenia trudno opisać słowami. Posłuchajcie więc Państwo.
Bolą mnie nogi, izba pusta. W piecu lewiatan aż się pluska. Wzgórze do ziemi się przybliża, a nie ma kto zdjąć ciała z krzyża. Idźcie nogi, dam wam buty, dam na drogę kij okuty, dam wam skrzypce, dam wam miodu, dam wam dywan z Carogrodu.
Dwie bajki z Królestwa Lailoni autorstwa Leszka Kołakowskiego zainscenizowały z kolei aktorki dorosłego, amatorskiego teatru Resursa.
Zaczął teraz rozmyślać nad rodzajem czynności, którą mógłby wykonywać lepiej niż wszyscy inni ludzie na świecie. W związku z tym badał swoje uzdolnienia. Miał zawsze dużo plam na ubraniu, bo był brudasem i pomyślał sobie, że może na tym polu coś zyska. Postanowił zostać największym plamiarzem świata i robić na ubraniu tyle plam, żeby nikt nie mógł go prześcignąć. Udało mu się to istotnie, ale sława jego była krótkotrwała.
Marcin Kępa, kierownik działu dziedzictwa kulturowego Resursy, muzycznie wspominał Jacka Kaczmarskiego, o którego twórczości napisał swoją pracę magisterską.
Po archipelagu krąży dziwna fama, że mają wydawać ośkę Mandelsztama.
Dziwi się niezmiernie urzędnik nalany, jakże go wydawać, on dawno wydany. Tłumaczy sekretarz nowy ciężar słowa, dziś wydawać znaczy tyle co drukować, dziś wydawać znaczy tyle co drukować. Powstał mały zamęt w pamięci strażników, którego Mandelsztama mamy ich bez liku. Jeden szyje worki, drugi miesza beton, trzeci drzewo rąbie, każdy jest poetą. W oczach urzędników rośnie płomień grozy, bo w szwach od poetów pękają obozy, bo w szwach od poetów pękają obozy.
I na tym szóste okna zamknięto.